Siema, siema. <coughs>
Cześć!
Gramy sobie kolejną część y, w A Way Out. Y, Poprzedni A Way Out.
Akurat cię ścięło.
Tak? Okej, lagi. Y, Poprzedni, po...
E, e, out, e, coś takiego.
Tak jest. Poprzedni odcinek...
Nieważne, cześć, witam wszystkich serdecznie.
Tak jest. Poprzedni, poprzedni odcinek był na kanale u Nikoo, więc y, zapraszam do obejrzenia, bo mamy taki... Co, pokaż, gdzie jest Vincent.
No właśnie, ja chcę zobaczyć, który to był przycisk.
Prawy przycisk myszy. A, po prostu. O to chodzi.
Dobra.
Dobra. W każdym razie...
E, tak.
<coughs> W każdym razie... E, no. Także tego. Subujcie nasz kanał. Mój i Nikoo. Oglądajcie, lajki w górę.
Musisz jeszcze do wprawy dojść.
Ja, człowieku.
Ja cię muszę przeszkolić z gadaniem.
E, przez...
Wbijajcie oczywiście subskrypcja, like, komentarz, mile widziane. E, link do mnie w opisie <laughs> Łajsa na kanale w odcinku. E, no i wbijajcie do mnie na Discorda, dzięki.
Ja kupę robię.
<laughs> I na moje social media, bo mam nową fotkę na Instagramie.
I na moje, na moje, na moje social media też nie wbijajcie, bo nie mam. <laughs>
Wait, there are cops everywhere.
Kolejny odcineczek. Uciekliśmy lekko z więzienia, więc
Keep your head down.
Tak jest.
zobaczymy, co wyjdzie dalej. Ja myślałem, że już koniec jest, tak szczerze mówiąc, ale to fajnie, że nie koniec.
No.
Dobra, tutaj mamy gościa i tam mamy gościa. I co mam teraz zrobić? Skradać się widzę, czyli pewnie ich udusić znowu. Za plecy i ich ciachnąć. On latarką świeci, więc trzeba uważać.
We should be able to hide in these bushes. These cops are dumber than a bag of wet potatoes.
Ty też idziesz do tego?
Bo tylko samego musimy iść chyba, czy nie? Czekaj, idzie jakiś tam daleko.
Nie, bo tu kilku jest.
Czekaj, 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 bo tam jakiś gościu idzie daleko. Nie wiem, czy widzisz go.
Masz te trójkąciki, widzę, widzę. Nie wiem, czy mamy um- omijać ich, czy ich dusić. To jest dosyć istotna sprawa.
Nie no, sprób, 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 spróbujemy udusić, poczekaj. Dobra.
Idziemy po tamtego.
No.
Czyli dusimy! <laughs> Dusimy!
Poczekaj, tam na, na dole jest jeden. Nie wiem, czy...
Wiem, wiem, już przebiegam. Teraz pytanie, czy wszystkich dusimy, czy po prostu idziemy dalej.
Nic nie widzę.
Trafi wszystkich dusi, bo tu ich jest sporo.
Chyba trzeba będzie, wiesz?
Tu jakoś przejdziemy?
W ogóle psy szczekają. To będą nas psy jeszcze ścigać, kurde.
Tu nie przejdziemy.
Nie? Okej. Hop. Krzaki.
Ruszaj się. Jadę po niego.
Dobra. Dawaj go.
Następnego. Tam typ drugi idzie. Jadę po tamtego jeszcze. To tak fajnie wychodzi.
Musisz mi pomóc jakby co?
Teraz pójdę do tych dwóch, pójdziemy. Tak, już, już, już.
No.
To tylko dojedziemy.
Dobra.
Ale my ich dusimy.
Aha, to widzisz.
Kurde, momentalnie. dwadzieścia lat w tej branży.
Jesteś już tutaj koło mnie?
Już idę ci pomóc.
Bo, bo nie widzę cię.
Już podchodzę. Tak, jestem gdzieś tu. Gdzie ty jesteś?
W krzakach. Kupę robię. O, jesteś przede mną.
Dobra, jestem blisko już. No to dawaj ty lewego, ja prawego.
So there's three guys? No, two.
We need to work
E, dwóch.
How do they escape?
together to get past
Dawaj.
Nie zdążyłem!
Stop or I'll shoot! Asshole!
No to mówisz, dawaj i go łapiesz, ty.
ten ninety-five, we got one, sir.
To ja w krzakach jeszcze byłem.
<laughs> Czemu kupy nie robi człowiek?
Zamiast powiedzieć... Zamiast mi powiedzieć raz, dwa, trzy, to ty od razu dawaj. Dawaj go.
So there's three guys?
them. We need to work together to get
No, two.
Dawaj.
past them.
How do they escape?
No znowu!
Ej, no...
Stop or I'll shoot!
No czemu nie...
No a ty mówisz dawaj, jak jestem daleko!
Asshole! ten
No jak jesteś daleko, jak ty byłeś...
Lagi masz, gościu!
ninety-five, we got one, sir.
Jak ty byłeś przede mną?
Ale ja nie byłem przy gościu! Ja jeszcze muszę podejść, żeby kliknąć, nie?
Dobra, dawaj od razu, chodź.
Shit.
So there's three guys?
Let's...
Stop or I'll...
<laughs> No co jest z tobą?
Asshole!
<laughs> Dobra.
ten ninety-five, we
Z tobą takie granie.
Zrób, dobra, zrób, zróbmy inaczej.
got one, sir.
Ty powiedz, bo widzę, że ty masz problem z reakcją. Ty...
Nie, no teraz ja byłem, to ty nie miałeś, nie było ci.
Co? Czy ty...
So there's three guys?
We need to work together to get past them.
No, two.
No dawaj. Raz, dwa, trzy.
Tak? Kurwa mać.
Zamiast policzyć do trzech, to ja nie wiem, co ty kminisz.
Dobra.
Sam byś chciał grać.
Ale policzy, policzyłeś do jednego i...
Mógł wziąć sobie grę Minecrafta i samemu grać.
Careful. Okay.
Bo ty już podbiłeś, wiedziałem, że klikniesz zaraz.
Damn. How many cops are out here? No clue. Just keep your head low.
Nie wychylę się, okej.
We got men here, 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 and here.
Czekaj.
What about there?
No, I need you to get Johnson over there.
Idziemy chyba, idziemy do tego przed, przede mną chyba idziemy do tego, nie? Chyba najpierw.
If I send Johnson, you're gonna need some more men.
Tak, tak, prosto, prosto, bo tam nie
No.
I requested backup from the sheriff.
przejdziemy nawet tam za dużo ich.
All right, I'll send Johnson.
Bo on będzie szedł? Pytanie, że musimy iść dalej chyba.
Tak, tak, obowiązkowo.
Lecymy! Jaki parkurowiec, Essa. dwadzieścia lat w tej branży. Jak fajnie spada ze schodów.
No co ty myślałeś? Dawaj, dawaj, speedrun, speedrun.
To...
<laughs>
We'll have to cross that bridge. No shit. Sherlock. What?
Brawo.
You could have said no shit, Sherlock. No shit, Sherlock. Good.
How long do you think we'll be out here?
Ej, tu byś musiał mnie chyba podsadzić, albo ja ciebie.
However long it takes for us to catch the damn fugitives.
I musimy jednocześnie iść.
To ja cię, to ja cię...
A, ja wiedziałem. A nie, mogę wejść.
And they're probably hiding under a rock somewhere anyway.
Dobra, to idź, idź po tamtego.
And then we'll catch them in the morning.
Tylko pamiętaj wyliczyć do trzech, nie?
They won't go far.
To ty liczysz.
How are you gonna rough them up if we catch them, forcing us to be out here in a damn storm?
Już będziesz za kamieniem, jak ja. Tylko się nie chowaj za niego. Dobra, podchodzimy.
You're a real tough guy.
Trzy, cztery, go.
Anything beats...
Nie to wcisłem, F wcisłem, <laughs> ale zdążyłem. Dobra. Good. Good, good.
Nie ma to znaczenia, człowieku, na kur...
There's the bridge.
No turning back now.
Ten znowu...
Of course not.
Co tu jest?
Dobra, wracamy do więzienia bez sensu. I tam dwieście tysięcy ludzi. Wow, jest asfalt. Pełno glin.
Ja nie rozumiem, czemu my się nie, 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 nie pójdziemy spać gdzieś, poczekamy tydzień czasu, żeby, żeby nas przestali szukać, nie wiem.
Hey, let's go that way. We should be able to sneak under the bridge.
To nie umiesz się bawić <laughs> najwidoczniej.
What?
Chciałbyś na innej.
No, it's way too high. Too risky.
Too risky?
I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge. What are you,
No,
<laughs>
crazy?
no.
Jeszcze lepiej.
Don't like heights, man, okay?
Weźmiemy auto. Czekaj.
E, aha, o kurde.
Sposób Leo, pod most. Nie no, może pod most, co?
No to podmost do.
Przez most to tak...
Ciśnie.
Bo kurna, przez most.
Nie wiem, no to wiesz, jakby...
Ej!
Czekaj, wszystko da się...
Powiedzieliśmy przejedź przez most?
Nie wiem, przejść przez most.
Przejdź. To tu.
Czy wiesz, finalnie to wszystko da się ugrać, nie?
No tak.
I to było opcją i to opcją, opcją, nie?
No w sumie, w sumie mogliśmy wziąć tamtą opcję.
Wracamy, <laughs> wybieramy tamtą opcję. <laughs>
Walimy go od razu i bierzemy auto. Tak powinno być teraz. <laughs> Rozmyśliliśmy się, no. Chodźcie, kurna, byśmy dwa dni będziemy w to szli. Szpareczki, szparki.
Don't look down, Leo.
<laughs> Chodź. Jestem dobry. U góry nic nie ma. Robimy ich, oni się gubią. Oni ewidentnie się gubią, więc widzowie, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału.
Not really a fan of heights. Don't look down, then. Okay, I'm not gonna look down.
Subskrypcja jest najważniejsza.
Shit, I'm looking down.
Bo na razie, na razie zarabiam tylko tysiąc miesięcznie, a chcę zarobić dwa tysiące miesięcznie. Pomóżcie, wesprzyjcie.
A chopper. Let's get into cover.
Świeci, uważaj. Że przeze mnie przeleciał.
W drugą stronę.
I think we're safe for now. Keep a lookout.
Idź z tym o ten gaz.
Might come back.
No kurw.
Dawaj, chodź cię wnios, wciągnę. No weź go wciągnij.
Are you okay? Uh, uh, I hate bridges. Gotta find another way over there. There's a structure in the ceiling here. Let's try to climb across.
Chodź, to ja cię teraz wezmę na siebie.
Ja lubię.
Shit. That's a huge drop. Why am I doing this?
No teraz nie wiem co. Ja przejdę przez most, a ty co?
E, nie wiem. Otwórz drzwi mi. Tam to się zawaliło.
A, w... a bo ty przez...
Ja wskoczę.
No tak, że ty przeskoczysz rzeczywiście.
Musi mnie złapać. O kurda, ej, trzymaj. Lecę! Ale kurna, zgranie mamy. Lepszego nie ma. Najlepsze duo ever. A, widzowie, najważniejsza rzecz. W sumie nie wspomniałem to na swoim odcinku, ale nas, następnym razem wspomnę. Jeśli chcecie pograć z nami w inne różne gry, to za-, z chęcią zapraszamy
Oh shit. Oh shit. Steady. Go slow. I can do this.
Hey,
What is it?
i będziemy grać.
come over here.
Między innymi na przykład Among, czy Garry's Mod, czy też
See that ridge over there?
Yeah?
różne inne gry, które mamy kupione z Aisiem na przykład do takiej gry z wieloma osobami.
You think they could have come that way and swam over the other side?
Więc zapraszam na Discorda, tam będę informował na bieżąco.
Nah, I don't think so. It's a really big drop and the currents in the water are too strong.
Okay, I'm ready.
Really?
Panie Aisi?
Let's...
Trust me, I've been hiking up here for years.
Okej, rozumiem.
Time to return the favor. Ready when you are.
Panie Aisi, że sam ze sobą gadam.
Yy, tak, yy, zapraszamy do tych, do... Bo się skupiłem na grze w sumie. <laughs> Wiem, co mówiłeś, ale zapomniałem.
This is the way out.
O Boże.
We should be able to break this lock.
W, ka w każdym razie...
It's locked.
Tu będzie siekiera.
Let's see if we can use something around here to bust it open.
What if we could use that to break the lock?
W każdym razie tak, zapraszam, jak, jakbyście mieli chęć zagrania z nami yy, w, w, A Way Out w cztery osoby czy pięć, to zapraszamy z chęcią zagra...
Ma dobre łokcie. Można grać?
Nie.
Ale w inne gry, Among czy coś, cokolwiek, bo potrzebujemy osób do gry.
<laughs>
Bo jest, nie ukrywając, jest straszna lipa z osobami.
No. Pa nasza, nasza starsza, nasza stara ekipa się nas wyparła. E,
Someone's there.
No i sąsiedzi przestali już grać strasznie.
nie chcą z nami grać. Nie chcą z nami grać, no.
Z chęcią jakichś młodych ludzi weźmiemy do giereczki.
I, I oczywiście giereczki, nagryweczki.
Tak, chodź.
I live'iki.
Tak?
I z chęcią rozlosujemy nagrody.
A jak? A jeśli stawia? Dusisz go. A nie jakbyś mnie jeszcze wciągnął, nie? To by było spoko.
Je. Sams.
Stop right there! Down on your knees!
Oh, shit.
Officer down, quadrant C.
Leo needs my help. Need to find a way over there.
Suspect apprehended, requesting backup. Moving in to secure him. Get over here now! End of the road, scumbag.
Już.
G.
Zaraz będę.
Whoa. Take it easy now, tough guy.
You're gonna pay for this!
Zaraz będę.
Come on, man. I can sense you're not equipped to deal with this type of situation. Just let me go.
Nie! Musiał strzelić, kurde.
Yeah.
Get after them! Get them, boy! Get after them!
Shit. Jeszcze nas złapią i znowu od nowa.
O nie! Run.
Dobra, run. Jamniki.
Jaki?
Kosę mu sprzedałeś.
Ja?
Fucking dogs? Are you serious?
No ty po prawej jesteś.
Taka porawa jestem, no.
They're too fast, man.
Ale nie...
Patrz, jump.
Just keep running! Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure.
Fajnie, że biegniemy od siebie nie wiadomo ile, ale i tak gadamy ze sobą.
No shit! I think I see a cliff up ahead.
Run, Forrest, run!
I hate dogs! Ah, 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 shit! Ah, ah,
No naprawdę, musiałeś się dać.
Ej, czemu te E nie działało? To się napierdzielałem w te E, że...
Tu podejrzewam, że może być ciężko. <laughs> Z kim ty, z kim ty walczysz, bo ja psa nie widzę.
Dobra, udało się, ale dziwne to było.
ah!
Co jest? O. W tym momencie spację wcisnąłem, czy? Aha, w tym momencie spację wcisnąłem.
Hurry, Vincent!
Jest teraz! A,
O, ale slow motion!
ja ci nie łapię, wal się. <laughs> Wal się. <laughs> O do.
Musisz przytrzymać, nie?
<laughs> Za późno!
Musisz przytrzymać.
Nie, ja specjalnie mówię, a może, może...
Nie, bo musisz przytrzymać odpowiednią długość.
No dobra, wiem, wiem.
Znowu z tym gównem.
<clears throat>
Boże, ale jesteś słaby w tą grę, nie?
A to sł... Dobra.
Hurry, Vincent!
Slow motion again? O, jak fajnie to wygląda, po.
Matrix. No widzisz, jednak ci pomogłem.
A, za drugim razem.
Jednak potrafisz grać. <laughs>
Shit! Damn it! Almost had him.
No, prawie ich mieliśmy.
Ej, to koniec?
يا أخي أدري جميلة، بس هذه خطرة وكبيرة جدا.
حلوة كثير يا
أنت مهتم بهذا الشيء.
غالية كثير.
أني أتفق معك.
Euro w Katarze?
وراها شيء خطر.
Hey, hey, just tell him this is the deal.
Euro. No.
You either take it or don't. Got it?
يا أخي هذا ما يقبل ينزل السعر. أنت لو تشتري لو لا.
شيء غير معقول.
Shit, to.
احنا نتحمل الخطر، هذا لازم ينزل السعر.
He says no, it's too much risk. The price must come down.
That's not gonna happen.
But listen.
Harvey.
It's not gonna happen.
Harvey, I need to talk to you.
Wait. You got it?
It's important. You need to hear this.
Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Yeah. What's up?
Leo busted out of prison.
What?
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Good for nothing, piece of shit.
I'm sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him. Okay?
Kurde, to jeszcze jego musimy dorwać.
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him.
Pewnie wspólnicy, pewnie i ktoś tam...
You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen.
Ktoś komuś medalion zajebał i chuj.
Yes, boss.
So you decided?
Czy nie, oni rozmawiali o nim przecież na samym początku.
Yes, price down or no deal.
Tak?
Okay. No deal.
Tak było, że... Że... Że mają wspólną tą... Mają wspólną jedną sprawę i on powiedział jego imię, co się wtedy na niego ten twój rzucił.
A...
No, że skąd wie.
No tak, w sumie tak było. Przywitał się, hej!
Damn. I'm hungry.
Ej.
Me too.
I even missed that shitty food we got back in the joint.
I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it.
Także
Yep.
Anyway, let's head on. We should find something on the way.
na tym skończymy odcinek.
Man, I'd die for a burger.
Well, I'll let you know if I find a burger joint.
Zapraszamy do kolejnego odcineczka.
Yeah, you do that.
Tak, i teraz nie wiem, czy u ciebie, czy u mnie, ale chyba u ciebie, co?
Obojętnie, może być u mnie wstawione, nie ma problemu.
Dobrze, więc kolej, jak, jak poprzednio się wydarzyło, następny będzie znowu Aisiego i po, po prostu trzeci będzie już u mnie. Tak, trzeci, trzeci, tak. Więc zapraszamy, kolejny odcinek u Aisiego oczywiście.
Mhm.
Eee, zostawcie suba, lajka.
Tak jest. Dziękujemy.
I widzimy się w następnym odcinku.
Cześć, cześć, hejo.
Nara!